Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś zajmiemy się mopem parowym od Viledy. Ten został już naprawiony i od kilku tygodni dzielnie paruje podłogi. Tego będziemy dziś próbować naprawiać. A może nie. Czy mówiłem, że oba znalazłem na śmietniku? No to mówię. Oba to jednakowe modele. Tutaj mamy tabliczkę. Stare modele. Ten został już naprawiony. Dodatkowo został wymieniony przewód, założony przewód, bo oczywiście ktoś sobie uciął. No w sumie sam bym taki chciał. 6 metrów, 3 żyły. Na pewno się komuś przyda. Przydał. Jestem ciekaw, czy te same usterki, które były w tym, będą w tym. Dlaczego on znalazł się na śmietniku? A może jest sprawny? Jeszcze go nie podłączałem. Zajrzymy do środka. Przewód jest. Do tego odstawiamy, bo on będzie nam niepotrzebny. A za tego powoli się będziemy brać. Są tutaj takie śrubki trójkątne, których bardzo nie lubię. Nie mam do nich wkrętaka. Ale jak dobrze dopasujemy płaski, to nawet w miarę to się odkręca. Ale śrubki i tak idą do wymiany. Te do kosza, a założymy normalne krzyżakowe. A, tu jeszcze jeden wkręt został. O, teraz już ładnie to wszystko się otwiera. Co mamy tu w środku? O, już widzę, ta sama usterka, co w tamtym. Dim, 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 dim. Tak to wygląda w środku. O, urwany, rozerwany, bym powiedział. Wężyk.
Tak to jest zbudowane. Wszystko. Tutaj śruby zardzewiałe. O, strasznie. No tak, no bo jak wężyk się urwał, on chyba wystrzelił nawet. No to gorąca para poszła tutaj na wszystko, nawet o, zaciski od tych wężyków też są zardzewiałe niektóre. No to wszystko pozardzewiało. Wkręty do wymiany. I to jak najszybciej. Tutaj widzę jeszcze odgiętka też została wyrwana. No. O, wystrzeliło. Pyk. Usuwamy do końca. Zakładamy zawleczkę, sprężynkę. Nazwać. Szybka naprawa, założony wężyk. Powinno działać, tak? A powiem tylko, że to jest skutek. Przyczyna leży gdzie indziej. Oczywiście możemy to tak zostawić, ale nie radzę tego pokrętła dawać na maksa, bo wtedy wystrzeli Wam ten wężyk. Przyczyna leży tutaj. Odkręcamy i patrzymy.
Tutaj widać, że jest drożne, wszystko nie jest zakamienione. Na szczęście. No tutaj w tym dławiku, no nazwijmy to tak, dławik, widać, że jest wszystko drożne. Nie jest zakamienione. W tym pierwszym parowym mopie miałem to całe zakamienione i nie było drożne. Dlatego wystrzelił tam ten wężyk, co mówiłem wcześniej. W tym przypadku widać, że jest wszystko fajnie.
Pozostaje nic innego, jak złożyć to z powrotem. Lepsze byłyby kombinerki. Może palce? Chyba jednak palce.
Spinka z grubsza wyczyszczona z tej rdzy. Tutaj ona była.
No i gites. Warto tutaj zaglądać do tego dławika i kontrolować, czy on nie jest zakamieniony. Jak on jest zakamieniony, no to trzeba go odkamienić. Wiadomo, jak tradycyjnie. Myślę, że jak zauważymy, że jest już słabsze ciśnienie, mimo że mamy na maksa albo ustawione na 3/4, no to warto tutaj zajrzeć do tego. Bo to jest jednak cieniutki otworek. Łatwo może się zapchać. To są nowe, a to są stare strupy. Nowiuśkie wkręty. Pamiętamy tutaj o tych koreczkach. O, ten się nawet trzyma ładnie. No to co? Zostaje założenie deski do prasowania. Jeszcze. No i gotowe. Wstępnie nic się nie leje. Dobry znak. Dobra, wstępnie go podpinamy na minimum. Poczekaj jeszcze.
Dlaczego wpinałeś całego?
Poczekaj jeszcze.
Jeszcze nie będziesz tego protokolu?
No jeszcze nie, czekaj, włącznik. Włącznik jest na 0. Dobra. Mamy 0. No. Dobra. No to co, chwila prawdy. Wybuchnie. Lampka się świeci.
No na razie pryka.
Tylko czy on... Coraz bardziej. A, bo to od ściany. O.
Gąbki nie ma, ale paruje mocno. Dobra, wyłączamy na razie, bo nie wiadomo, czy tak ma być, czy nie.
Rozkręciłem i wygląda na to, że jest wszystko ok. Nic nie jest przerwane, nic nie jest urwane, nic nie jest przecięte. Czyli ten typ tak ma. Ma moc.
No, średnio to celowałem. Już niech to zostanie. To jest numer 2 ze szmatą. Wiadomo, o co chodzi.
Chyba dużo wody na siebie, czy mi się wydaje.
Bo było może nalane, wiesz, i dlatego.
Co?
Bo on jest też mokry.
Aha.
Ta ścierka jest też mokra, bo ja dzisiaj podłogę myłam przecież, nie?
Bo nie wiem, czy podkręcać trochę mocniej.
Weź na maksa zobacz, nie?
Boję się.
Na ile jest?
Na minimum.
No to tamten tak nie paruje.
Tamten tak nie... Tamten tak nie paruje głośno.
No. Znaczy tamten w ogóle tyle pary nie daje.
Może jednak jest coś zapchane jeszcze, jakiś wężyk.
W tamtym?
Nie w tym.
Ja też nie patrzę na to, bo mówię, jest mokry mop, bo ja dopiero go teraz wycisnęłam z tego, z wody.
Może dlatego.
I dlatego też jest taki mokry, no. Tak jest mokry, ale znaczy pary, no. Ale czuć tym płynem.
Ktoś płynem używał? Ktoś płyn używał?
Nie. <clears throat> Mówię, bo ten jest z płynu. Mikrofibra jest z płynu teraz. W sensie do prania.
A, dobra. No na minimum to działa, no.
A weź na maksimum. Zobaczymy, jak po prostu jak wywali tak jak w tamtym.
Jest na 1/3. Damy na połowę. Może musi się wyparzyć. Czuję, że mocniej wibruje. Ten to ma moc.
No właśnie teraz tak się zastanawiam, że ten tamten to tak... A poczekaj, a weź ten, podłączymy tamten.
Zaraz porównamy zaraz, tak?
Tak, porównamy zaraz.
A damy tego na maksa?
Daj tego na maksa.
No nic się nie dzieje, jest na maksa. No prawie, że. No jest na maksa.
I tam jak daliśmy na maksa, to od razu wybuchło. W ciągu 2 sekund.
Tamten wystrzelił, ta.
Wywaliło tą rurkę, nie? No, ten to w cholerę daje tego
Ten to ma moc. To ten nasz chyba już jest zużyty.
zużyty. <clears throat>
Dobra, zmniejszamy na...
Minimum daj.
Damy na minimum i go wyłączamy. To by było na tyle. Jak się podobało, to zostawcie łakocie. Na razie, cześć.